Bartek prezentuje, jak mieć skina w Minecraft. Hej, dziś wam pokażę, jak y, włożyć skina do Minecrafta. Wchodzimy w przeglądarkę internetową i wpisujemy w w w kropka minershoes kropka com. Link będzie w opisie. Może, możecie, musicie się zalogować i zrobić sobie skina. Na przykład jakieś kolory wybierasz, tutaj chcesz takie coś, o, nie chce mi się robić. Po, lub możesz też wybrać różne zrobione skiny już. Oj, pomyliłem się. Armor. Wchodzisz tu w bazę już. Hop. Ładuje się. I nie chcesz tego, tylko na przykład chcesz sam ten. O, bo ten. Na przykład bierzesz ten. O, nie mogę włączyć. O. Coś takiego. Wtedy, tylko że nie włączaj za dużo, bo wtedy ci się parę zrobi. Naciskasz, naciskasz Download Skin i zapisujesz po prostu na pulpicie. Na przykład jako F I L M I K filmik. Zamykasz. Wchodzisz w w w w kropka m i n e c r a f t kropka n e t. Włączasz. Jesteś, musisz się zalogować. No ja to pokażę, jak to się robi, jeśli nie wiecie. Logujecie się. Tutaj sobie wpisujecie swój nick. O, już mam wpisane. I single. Możecie się zapamiętać, mi niepotrzebne. Teraz wchodzicie w profil i musicie wjechać tutaj w przeglądaj. Wchodzicie w pulpit, tam gdzie zapisaliście. Może nie chcieliście zapisywać. I ja to nazywałem filmik. O, bierzemy. Otwórz. Masz to tu. Upload. I już. Teraz możesz to wyłączyć. Zamknij wszystkie karty. Wchodzisz sobie w Minecrafta. Logujesz się. Ja zrobię nowy świat. No, może być nowy świat.
Oj, coś mi się zepsuło. O, już. No i już mam zmienionego skina. No ja mam jeszcze ustawioną pelerynę, ale może to innym razem. No to się z wami żegnam. Mam nadzieję, że wam pomogłem tym filmikiem. To pa!